Blogi kulinarne bywają często um, definiowane jako takie swoiste kuriozum. Tutaj też był przypadek na Hyde Parku, kiedy był zapowiadany pierwszy blog kulinarny. E, autorka zaczęła mówić o nożach, e, co wzbudziło takie lekkie uśmiechy i właściwie to nie wiadomo było, o co chodzi, bo tak naprawdę czy blogi kulinarne to są blogi specjalistyczne, czy one w ogóle mogą się równać w dyskusjach, czy w poziomie dyskusji z blogami o na przykład e-marketingu, nie wiadomo, ale tak naprawdę moim zdaniem jako autorki bloga kulinarnego e, mogę śmiało powiedzieć, że te blogi kulinarne naprawdę są specjalistyczne, są konkretne, posty są nasycone, wyczerpujące i tak naprawdę nie ma niczego bardziej e, konkretnego niż na przykład jakiś przepis, którego tak naprawdę alchemia po prostu określa efekt końcowy i sukces. Jeżeli chodzi o marketing na takich blogach, jest to właśnie uzależnione od tego, że jego autorzy, też w większości autorki, właśnie podejmują się tego konkretnego tematu, czyli kulinaria, ponieważ nie ma niczego bardziej naturalnego i właściwie właściwego naszej codzienności niż gotowanie. Przecież każdy potrafi gotować. Mama moja gotuje, moja kuzynka, moja dziewczyna gotuje, ja sobie zrobię herbatę i zrobię sobie kanapki, więc dlaczego, żeby to miało być takie specjalne i jak po prostu możemy o tym dyskutować i jak możemy takie blogi oceniać albo ze sobą porównywać. Okazuje się, że autorzy są bardzo różni. Niektórzy bardzo świadomie prowadzą swoje blogi i są to blogi na przykład takie jak White Plate, gdzie absolutnie nie ma żadnych reklam i jest to jakby z góry określone. Są blogi, które bardzo chętnie um, zapraszają do siebie różnych reklamodawców bez względu na gratyfikację. Chodzi o to, żeby na przykład coś się działo, ale jeżeli chodzi o samą formę um, uprawiania reklamy czy uprawiania marketingu, um, jest, mogę powiedzieć, że kolejkuje się tutaj więcej przykładów negatywnych niż pozytywnych, czyli więcej jest takich akcji, które na przykład um, wołają o to, żeby autorzy blogów tak naprawdę edukowali się w marketingu. E, tak jak dzisiaj była dyskusja o marketingu na blogach, e, to uważam, że niekoniecznie chodzi o to, żeby edukować tych, którzy nam te oferty, czy też blogerom oferty składają, tylko żeby samemu mieć um, określoną wrażliwość i określony um, sposób postępowania i sposób właściwie i wizję tego, jak to wszystko przedstawiać.
Mhm.
Często jest tak, że po prostu e, te reklamy są bardzo dosłowne, są wręcz takie um, łopatologiczne i kiedy e, zdarza się, że jest blog, który ja osobiście bardzo lubię i często obserwuję, i kiedy się zdarza nagle po prostu jak grom z jasnego nieba widzę na przykład reklamę jakiegoś e, narzędzia kuchennego, jakiegoś precjoza, które jest po prostu nagminnie używane, wtedy okazuje się, że po prostu sposób, w jaki jest to przedstawione, jest po prostu tak um, żenujący czasami i tak e, mało kreatywny i tak bardzo wprost, że zupełnie zaczyna mnie odrzucać od tego bloga i na przykład od jego autora.
Mhm.
Często tak się zdarza. Być może to jest tak, że jest to, ta sfera jest nieświadoma tego, jak powinna się zachować. Być może jest tak, że um, królują tutaj właśnie takie ostre podziały, typu właśnie blogi specjalistyczne, a niespecjalistyczne. Być może niektórzy wpadają w kompleksy i myślą sobie o tym, no na przykład prowadzę bloga o kulinariach, czyli tak naprawdę no, nie jestem jakby w mainstreamie jakichś dyskusji wartościowych. A jest też tak, że um, te blogi ze względu na ich tematykę i na tą jakby taką niby niespecjalną tematykę, niespecjalizującą się tematykę są właściwie przypisane sferze bardzo emocjonalnej. Część blogów to jest bardzo taka sfeminizowana strefa i może się okazać, że właściwie jakieś uwagi, których często brak, na przykład brak, jeżeli chodzi o komentarze i o taką społeczność, mogą na przykład bardzo dotknąć osoby, które na przykład pojawiają się na blogforum.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że czasami podziały są bardzo sztuczne i krzywdzące, a z drugiej strony, tak jak teraz się okazało w tym roku, no jest to dobry przyczynek do tego, żeby się zastanowić nad tym, jak marketing może być poprowadzony, jak się samemu edukować i jak tak naprawdę wpływać na jakość tego, co się prezentuje na swoim blogu.
No właśnie, a jakie akcje byłyby fajne według ciebie?
Myślę, że byłoby super to, żeby reklamodawcy, którzy się zgłaszają, tak naprawdę byli poddani konkretnej kooperacji ze strony autora bloga, czyli na przykład, żeby można, była możliwość i była chęć i była bardziej asertywna postawa w tym, żeby bardziej negocjować to, w jaki sposób coś będzie prezentowane, albo być może negocjować to, żeby więcej osób było w to zaangażowanych lub też sprawić, żeby to nie było takie zwykłe na przykład pokazanie papieru do wypieku chleba, czy wypieku właściwie ciasta i obok po prostu efektu wypieku. Coś, co po prostu jest no, bardzo takie, jest bardzo wprost, jest też takie bardzo dosyć martwe i sztywne.
Mhm.
E, więc myślę, że tutaj um, warto by było, żeby każdy mógł zawalczyć o to, jaka, jak ta wizja po prostu reklamy mogłaby się po prostu prezentować. Więc na pewno, na pewno jakieś dyskusje z reklamodawcami. Um, ja też miałam takie przykłady, że zgłaszały się do mnie różne firmy, które chciały, żebym um, coś prezentowała na blogu. Ja na przykład na to się nie zgadzałam, a później się okazywało, że inne osoby na przykład podejmowały ten temat i to jest okej, ponieważ to jest osobisty wybór każdego i decyzja.
Mhm.
Ale wtedy na przykład no, widziałam, że wszystko jest tak naprawdę na tę samą nutę. Jest po prostu logo, jest, jest właśnie ten konkretny sponsor i, i ta, po prostu ten produkt. I to wszystko jest po prostu, jest ta sama kalka, to jest po prostu ta sama klisza.
Mhm.
I to jest po prostu mało ciekawe.